Cześć, jestem Izabela Norek i pracuję w agencji marketingowej Quantum. E, organizuję czwartki social media we Wrocławiu i chciałabym Was serdecznie zaprosić na najbliższy czwartek, który odbędzie się czternastego listopada w Turbulencji o dziewiętnastej. Staramy się e, w miły, przyjemny sposób zaprezentować Wam nową, ciekawą wiedzę, ale pokazywaną w sposób śmieszny, luźny, przy piwie. Na najbliższym czwartku będą trzy bardzo ciekawe prezentacje. Pierwsza będzie o Twitterze, o personal brandingu za pomocą Twittera. Drugą prezentacją będzie, będą blogi od kuchni w wykonaniu Rafała Osińskiego, który postara się nam przedstawić wszystkie platformy blogowe oraz narzędzia i wtyczki. Ostatnią osobą, która będzie zamykać nasze spotkanie, będzie Jakub Caban, który postara się przedstawić nam, w jaki sposób ludzie oszukują w trakcie konkursów na Facebooku, tak? On jest w tym specjalistą, potrafi <laughs> łamać wszystkie zabezpieczenia i chce nam te, tę wiedzę przedstawić. Także myślę, że jest to dobry powód, żebyście się tam pojawili. Zapraszam.